MariaRodziewiczówna, Nieoswojone Ptaki. Jeśli lubisz takie treści, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Rozdział 13. Nazajutrz i dni następnych tryb jej zajęć i życia na włos się nie zmienił. Po paru tygodniach wciągnęła się i wprawiła, a hrabina do niej nawykła i widocznie była rada usługom. Zaczęła ją posyłać na miasto po sprawunki i z poleceniami, powierzać pieniądze i ustne interesy do znajomych. Zdarzało się, że Stankarowa nie wracała po południu do domu, albo czasem przychodziła późno, gdy byli goście u hrabiny. Gdy raz wpadła o północy wystraszona, bo ją jakiś podchmielony młodzik ścigał, oburzyła się Zarębianka. Mogłaby też stara kazać pani sprowadzić dorożkę lub dać własne konie, ale Stankarowa nie umiała się cenić i drożyć. Rada była staruszce dogodzić, nie rachowała swego czasu. Gdy miesiąc się skończył, nie śmiała wspomnieć o zapłacie, a staruszka zapomniała widocznie. Dopiero w 10 dni potem przypomniała sobie. Patrzcie, to już 6 tygodni, jak pani jest u mnie. Nie wspomniała mi pani nic. Przecie pani potrzebuje pieniędzy. Odrachowała należność i dodała. Naprawdę, mogłybyśmy już ułożyć się na przyszłość. Ja bym panią bardzo chętnie chciała mieć na stałe. Mieszkanie i utrzymanie miałaby tu pani i to samo wynagrodzenie, ale pod warunkiem, że pani zostanie aż do mojej śmierci. Nie lubię nowych twarzy i zmian. Nie mogę przyjąć propozycji. Mam dziecko. Dziecko ma pani. Pierwszy raz słyszę. Gdzież ono jest? Panna Zarębianka się opiekuje. Więc pani już wdowa? Nie, mam męża, ale mieszka w Paryżu. Jest malarzem. Staruszka badawczo jej się przyglądała. To szczególne. Zamruczała i już nie pytała dalej. Dopiero wieczorem, żegnając ją, rzekła, zapewne mąż pani zechce zabrać do siebie żonę i dziecko? Żałuję, żem pierwej nie znała domowych pani stosunków. Mąż mnie nie zabierze, odparła lakonicznie. Będę służyć, dopóki się pani hrabinie podoba mnie zatrzymać. Jestem wolna. Tak się to mówi, ale... I urwała, machnąwszy ręką. Od tego dnia stała się bardziej etykietalną i sztywną i już nie wspominała jak pierwej o projektach nadal. Miała też widocznie sporo utrapień, o których pośrednio z listów dowiadywała się Stankarowa. Regularnie co tydzień generalny rządca rozległych dóbr ziemskich pisywał sążniste sprawozdania lub dawał zapytania w ważnych sprawach. Listy te kazała odkładać na bok i zbierał się ich plik coraz wyższy na etażerce. Zastawała ją często Stankarowa, stojącą nad niemi, bezradnie, smutnie patrzącą. Wreszcie na jesieni pan Wichrowski, plenipotent, sam przyjechał. Gdy go lokaj zameldował, staruszka nie potrafiła ukryć wielkiej zgryzoty. Po co on do mnie się zgłasza? Wyrwało jej się mimo woli, ale się pohamowała, wyprostowała i rzekła. Prosić.
Wszedł mężczyzna barczysty, opalony, ubrany jak na audiencję upieża i złożywszy głęboki ukłon, rzekł, jąkając się. Pani hrabina daruje, ale musiałem do niej się udać po ratunek. Żebym miał adres pana hrabiego, pojechałbym chociaż do antypodów. Tyle spraw się nagromadziło, przechodzących moją plenipotencję, że już nie wiem, co dalej czynić. Jest szczególnie sprawa jedna tak drażliwej natury, że... Tu urwał i spojrzał na Stankarową. Hrabina zrozumiała i rzekła prędko. Wątpię, czy w czemkolwiek pomóc i poradzić będę mogła. Adresu hrabiego nie wiem. Wichrowski głowę zwiesił i mruknął. 15 lat służę, ale chyba wobec tego stanu rzeczy będę się musiał usunąć. Staruszka wzdrygnęła się i zwróciła do Stankarowej. Moja droga, weź mietkę i te listy i załatw interesy. Zarazem psinę przespacerujesz. Zaledwie drzwi się za nią zamknęły. Wichrowski począł mówić cicho, wzburzonym szeptem. Proszę pani hrabiny, od 2 tygodni mam gościa w pałacu. Młoda pani zjechała. Kto? Ta! Wykrzyknęła staruszka. I pan ją przyjął. Jakiem prawem? A jakiemże prawem mogłem nie przyjąć? To ona mnie wygnać może. Jest przecie prawą żoną i panią, ma na dobrach ogromny zapis i nikt jej z pałacu wyrzucić nie może. Jest, bawi i rozkazuje. Co mam robić? Staruszka opuściła ręce na kolana, patrzała posępnie przed siebie i milczała. Wichrowski, uniesiony oburzeniem, mówił już śmiało. Co ja zniosłem przez te 2 lata? Przegraliśmy proces graniczny, z braku dokumentów, które pan hrabia ma zapewne u siebie. Straciliśmy sprzedaż leśną i kupno folwarku, który nam jest konieczny dla figury majątku, a który poszedł na parcele. Cała stajnia wyścigowa zmarniała. Interes o fabrykę cukru przepadł. Są to setki, tysiące strat. Jeszcze takie 2 lata, a wszystko zmarnieje i ja nawet opinii własnej nie uratuję. Nikt nie uwierzy, że ta ruina to nie wina moja. A ja mam ręce związane. Pan hrabia wszystko sam prowadził, masę interesów zaczął, był tak czynny i samodzielny, że ja byłem tylko narzędziem, bez żadnych praw i mocy. I z taką plenipotencją zostałem. Nie mogłem nic sam działać, a teraz nie mogę nic uratować. Wolę się usunąć, jeśli pani hrabina nie użyje swojej powagi dla ratunku. A cóż ja zrobić mogę? Tam nie pojadę, do tej tej! Pani hrabina może swoją powagą wezwać pana hrabiego do powrotu. Za wiele sobie pan obiecuje z tego powrotu. Zresztą gdzie go szukać? Na to jest sposób. Można zapytać banku, gdzie ostatni raz kazał sobie wysyłać pieniądze. Jeśli pani hrabina pozwoli, ja znajdę ślad. Chodzi tylko o słowo od niej. Wiedział Wichrowski o domowych stosunkach i o tem, że babka wyrzekła się wnuka, nie darowała mu pojedynku, zabójstwa, potem samobójczego zamachu, że wyklęła go i odtrąciła, zerwała wszelkie stosunki i że tylko ona mogła go na powrót sprowadzić. Staruszka zapamiętała była, trafił na opór. Żądasz pan za wiele ode mnie.
Mój wnuk nigdy mi nie był uległym i teraz tem bardziej, moje słowo nic nie będzie znaczyło. Zresztą, po co go sprowadzać? On się do dzieła nie weźmie. Więc mam znosić w pałacu to towarzystwo. Jakie towarzystwo? Pani przecie nie sama przyjechała. Jest jakiś Francuz, jeszcze jakiś stary jegomość i dwie damy. Dobrana kompania. Wysuszają piwnice, biesiadują w portretowej sali, plądrują wszędzie. Groby rodzinne każą otwierać, szperają po trumnach nawet. Trafił nareszcie dobrze. Ja tam nie wrócę. Staruszka na wzmiankę o portretach i trumnach podskoczyła w fotelu. Idź pan. Szukaj adresu. Napiszę. Odetchnął. Jutro przyjdę, rzekł, biorąc za kapelusz. Hrabina, nie opanowując swego oburzenia, wzięła arkusz papieru i chociaż nic nie widziała, pisała okropnymi hieroglifami. Zgraja paryskich szumowin, z byłą twą żonę na czele, obsiadła pałac w Orlinie. Ponieważ zaś w domu tym żyli dotąd twoi przodkowie i szanowali swe gniazdo i w grobach spoczywa twój dziad i rodzice i ja spocząć pragnę, wymagam, abyś przez wzgląd na mnie natychmiast powracał i plugastwo to usunął, jeśli pozostało w tobie choć trochę poczucia jakiegokolwiek obowiązku i poszanowania dla moich siwych włosów. Napisawszy to, hrabina włożyła w kopertę, zakleiła starannie, a potem kazała zawołać Sakowiczową i, wsparta na jej ramieniu, poszła do swej domowej kaplicy i modliła się długi czas. Nie wiadomo jakim sposobem Sakowiczowa dowiedziała się o nowinie tej, ale w parę dni potem, po zwykłej audiencji ubogich, rzekła do Stankarowej: Będą tu u nas znowu okropne historie. Hrabia teraz wszystkich tam pomorduje. Kogo? A toć ta jego żona zajechała do Orlina. Nie słyszała pani. Wichrowski nie może jej dać rady i sprowadzają hrabiego. Jezus Maria, co to będzie? Nie daj Boże takiego nieszczęścia jak złe małżeństwo. Teraz to już nasza hrabina nie przeżyje. Jednakże staruszka zachowywała świetnie pozorny spokój. Cały wielki świat wiedział już o nowym skandalu i odwiedzano ją ciekawie, węsząc nowinki. Niestety ona się niczem nie zdradzała, a przyzwoitość nie pozwalała pytać jej wprost. Upływały tygodnie w zwykłej monotonności i Stankarowa zapomniała prawie o zwierzeniach starej gospodyni, gdy pewnego wieczora, idąc na zwykłe czytanie, ujrzała światło w oknie na prawo, a Szwajcar, otwierając jej, szepnął jakimś dziwnym tonem. Pan hrabia przed chwilą przyjechał. Tak już była wtajemniczona w sprawy domu, że się przeraziła tą wieścią i stanęła jak wryta. Nie znając tego człowieka, bała go się okropnie. Może lepiej uczynię, nie idąc dzisiaj na górę, szepnęła. Pan hrabia jest u siebie i od obiadu się wymówił. Może dzisiaj się nie pokaże. Poszła tedy. Zastała hrabinę na zwykłym miejscu, przy biurku. Stary profesor drzemał w fotelu. Pokój tonął w mroku, oświetlony zaledwie paru świecami i żarem węgli z komina. Nic się w trybie codziennego życia nie zmieniło. Stankarowa usiadła na swem krzesełku, a hrabina spytała: Podobno chłód dzisiaj na dworze. Nie uważałam, bom biegła prędko. Przepraszam za opóźnienie. Nic nie szkodzi, wieczory coraz dłuższe.
Doceniasz? Subskrybuj.